Czy z ciebie chyba? Ciekawe, nie? Już czy jeszcze nie? Ciekawe.
Czy już było?
Mhm.
No było, było.
<gasps>
Goni mnie już Nemezis.
Mam nadzieję, że w balonie. <clears throat>
Po co?
Aha, no pewnie.
To idź się całuj przez szybę. Zobaczymy, czy będzie ci ładnie.
No to jak będziesz miał jakieś choróbsko, to zobaczysz wtedy.
A chuj tam, o coś trzeba umrzeć.
No, dobrze. To don't touch me.
<laughs> Ale to się przez dotyk nie zaraża.
No nie wiem.
Dostanę.
O Jezu, a co to jest? Ej.
Ło!
Wow! <laughs>
<laughs> No.
Biedny Zajkuś, ale jestem daleko. Ktoś tam coś pomoże? Oni skończą. Przynajmniej jeden gen, no widzisz.
No to wow.
No co, no zawsze coś. Mogli nic nie robić, tak jak wszystkie mecze ostatnio.
Jeszcze mnie uderzył.
Żebyś cicho siedział.
To za gnój. A tu zombie ją co zabija. No ale halo, ten pasek niech się ładuje.
No, doładowuje się.
On mnie bije cały czas.
No to...
A dlaczego mi się nie ładuje pasek tak szybko, jak powinien?
A jest ktoś obok?
Nie.
Gdzie Zejda?
Dobra, jak on już poszedł, to już chuj.
Aha.
Do dwóch, co dwóch gena robią, poszedł.
Wiem, do nas, ale trudno. Jeszcze nie trafię.
Lol.
Kurde, miałam taką okazję go oślepić.
Ale skończcie ten gen.
Co ja zrobiłam? W sensie, że wiesz, wziął go od gena, a ja nie zaskoczyłam, żeby mu go oślepić i mu pomóc. Jak jestem głupia.
Na co ty czekałaś w ogóle, Moniku?
Nie wiem.
No? Dobra. To lecz mnie!
Ale to jest Skończ się drzeć.
No bo ona mi macha ręką.
No po luloku może ci robiła, no Jezus ty.
Ja nie będę tego znosić.
A ty nagle.
Łe, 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 łe. Szybciej też kawa.
Dawaj w żyłę. Stary.
Aha, jestem narażony przez to. Jeszcze mnie może widzi.
No to spieprzaj lepiej. On kampi na górce. No ja nie przejdę, żeby mnie nie widział.
Dobra, wyjebane.
Idę po niego.
No nie mogę, bo mam narażenie minutowe ponad.
No to mówię ci się tam schowaj gdzieś.
Ja gena będę robić. <clears throat>
Serio? <laughs> Co mi ta Ejda tu stęka? Może problem jest taki, że w ogóle nie widzę, gdzie on jest.
Nie wiem, ja też robię tego gena i jakby nic nie dolega mi.
Aha, nic się nie dolega, <laughs> okej.
No cisza, spokój, zero serca.
Nic mi nie dolega.
No dobra. Ja swoje zrobiłem już. <clears throat> Wisiałem, pokloniłem się, zrobiłem gena. No ale co?
Powiedziałam, chwasty wyrwij, bo kurwa lepę dostaniesz na łeb. No pewnie, najlepiej, nie? Odejść z konfrontacji.
<laughs> To jest konfrontacja?
Dupę wydygać.
Ale japa.
Co ja powiem, wciąż czekam.
No co?
Słyszysz? Czekam! <laughs>
Ale to o co ci chodzi?
A, ty nie wiesz, ja wiem. No sprawdzam cały czas inne, tak? A tam co echo? Cisza w eterze.
Nic nie będzie.
No ale mogło być śmiesznie.
Chory jesteś.
Tak się cieszyłam, że będę mogła być biczem.
Przyjdź pod ciągnik i mi pomoże z genem.
Gdzie? Ejda.
Ciągnik.
Tam co ciągniki?
Ej, daj, jej, daj, nie zesraj się.
No, w sensie, że leży, tak? Te zombiary szybko chodzą.
No co? Tam Shiro w ogóle coś robi?
Bo i dupy. Chyba. Eba.
No pomóż ten gen.
No biegnę, no nie da się szybciej. Taką mam animację dziś.
Ale ty byłaś obok.
Nie byłam. Aha, ja podchodzę do gena zrobionego!
Może ty byłaś obok mnie, centralnie, nie wiem.
<laughs> I obiegłam wszystko.
Ty byłaś tam, tutaj, obok za skałą.
Jasne.
No za tymi ruinami drewnianymi to.
No to nie było słychać gena.
Boże, dziecko.
To nie ja byłam. Że ona ma adrenalinę.
To nie ja byłam.
To nie ja. Pewnie, idź se.
Idziesz po swoją.
Nie no, straszny, straszny mam wolny bieg. Tylko że ona wisi pod bramą, także mamy Ambę Fatimę w tym momencie.
Ale ja otwieram drugą, mi nie obchodzi.
To już otwieraj, kurwa, do końca.
Dobra.
I to szybko. Bo jak ma Noet, to nas nie ma. Mnie.
Nie da się? O co chodzi tu?
Nie wiem. Uciekli?
Nara.
Się skradałam, po nim mnie zauważył.
To teraz mają hajnę pewnie. Idę zobaczyć.
No, ale się bałam o Noet, no.
Ściągnął ją.
Zegarek?
Ma zegarek, ale nie trafił jej, jak?
Odczekuję. A jak jej to przez głowę przeszło, widziałeś? Ta pięść?
Dobra, ona sobie ucieknie już, git.
No nie wiem.
On też jest przy bramie, więc git. No dobra, okej.
No, taka widzisz, niby uciekać, ale jeszcze pokucać by chciała, nie? Dobra. No pewnie.
Co robicie?
Idźcie stąd. No już killer do was idzie, nara.
Do nas.
No, do wszystkich, skoro jesteśmy wszyscy razem.
No tak zawsze się respimy chyba.
Nie.
Anka. No ona już jest w cyrku.
No to my w małym.
I ona mnie widziała.
Star Queen.
Ona słyszy bardzo dobrze.
Bardzo mocno.
No, słyszy, gdzie biegniesz.
No to ma słuchaweczki.
Kurwa.
O, łaska krwi jeszcze się wpieprzyła. Super.
Jest paleta jakaś tu do kurwy. Nie ma. Dlaczego?
<gasps> Jezu, ale lagi miała ta larwa. Zniknęła mi od gena nagle, albo oszukuje.
Czemu tu nie ma palety?
Gdzie wy jesteście, to ja lecę. Tu jest totem, ale nieświecony.
Te totemy...
Dwa geniczki ukręciłeś. Ładnie.
Mhm. Tylko że ja już nie mam co zrobić.
Na górce. Ale mi ścięło.
<clears throat> Da się oślepiać ogólnie. Będzie tyłem, nie? Co, ona widziała ją?
Nie wiem, jestem na górce.
Takiej racji w ogóle.
Wiesz co, ona się tutaj tak kolebie.
No ona będzie, no, leżeć.
Podejść i cię podnieść?
Jak to jest hak za mną? Nie. Może będzie przodem, jak będziemy jej podnosić.
Będę.
Ona nie może w ogóle... Ona ma konia ta Lara, czy coś?
Na padzie może gra.
Mhm. Fajna.
Uciekaj.
Ona za mną dalej?
Nie wiem, nie widzę.
Tak.
Nie, mnie teraz zobaczy. Tak? Za tobą? No to jestem tu jakby co, ale <clears throat> Pytanie, gdzie będziesz? Wow!
No ona od razu idzie w tą stronę, w którą ja biegnę. Ona słyszy.
Nie, spoko, spoko. Ona ma jeszcze topory?
No raczej. Też nie wiem, bo bardzo szybka była.
Kurde, ale się zablokowałam. Ja pierdzielę, co to... Zaś ta łaska się włączyła, nie wierzę w to.
No tak.
W sensie, kurde, już tyle tych totemów widziałam, nie?
A to tam nie wiem. A w cyrku zrobiłaś co to tam?
Nie.
Jakiś może coś, nie?
Nie, ona już nie ma toporów.
No, dlatego jest taka szybka.
No, ma wzięty pewnie dodatek, że bez toporów jest szybsza, nie?
To jest kolejny totem, wezmę sobie zrobię na leczenie.
Jesteśmy w budynku, uwaga. Chyba mnie odpuściła.
Mageny robią chociaż, to chociaż tyle.
Jak mnie wyciągnie z szafki, to szczedzne.
<clears throat> Ale no. I kolejny totem tu jest.
Bo ona sobie...
To ile tych totemów obok siebie?
Dużo. Tylko nie ten, co potrzebny. Chyba że jeszcze u góry może być, nie? Świecony.
Mhm.
Czasem jest. Tak? Nie, co to jest? To balon. <laughs> Z tą dziewiątką świeconą myślałam, że to... <clears throat> W małym zniszczyłam totem, nie ma u góry.
Dobra. Dobra, no to ja robię trzeci totem, jeszcze dwa ewentualnie.
No to gdzie one są, przepraszam bardzo. Tu, za tym?
Tylko na Ankę te palety to wiesz jak to tak średnio ten perk na niej. O.
Ja.
Mhm.
Aha. Rozjebem na mecz cały.
Tu jest ten totem. Rób. Jak nie masz zrobionego.
Poszła do ciebie. Albo do mnie.
Do ciebie bardziej. No chcę nas wszystkich położyć, tak?
Możliwe.
Ha! Aha, masz te kurwi gnać.
Dotknęło mnie to? Ciekawe.
No daj się podnieść, wariatko głupia.
No podnoś, a ja odbiegam. Nie wiem czy...
Próbuję. Widziała mnie? Franca podniosła ją.
Kurwa, bale by było, gdybym się szybciej troszeczkę uleczył.
Weszło.
<laughs>
Doślepiłam. Jeszcze ktoś z górki, a ty. Dobra. Ona już ma hajnę.
Ona jest jedna.
Ona nas rozjebie za to wszystko.
Ekspres się włącza.
16.
<laughs> No.
Ma jeszcze topory?
Nie wiem.
Zostawiła mnie.
No to bardzo niedobrze.
Trzeba gen iść robić.
Właśnie idzie do mnie chyba. Nie, do środka weszła do budynku.
Dobra.
Idzie do mnie. <clears throat> Muszę uciec stąd.
Coś za genę wziąć, bo zaraz ona ma tego klauna perk, jakby co.
Kopała mi ten gen i poszła w pizdu. Kurwa.
Co to było?
Uścisk smoka.
Mhm.
To trochę trwa. No ale dobra, trudno.
Kisy, biedny. <laughs> No już ma nas dosyć raczej.
No raczej.
Ja do małego.
Niech one robią te geny. Co to one robią? Boże, cały mecz trzeba robić, bo te dwie pizdy nic nie potrafią.
Kuźwa, nie widzę jej, gdzie ona jest.
Co ta Lara robi, że nic nie robi?
No, przed chwilą grzebała w skrzynce.
Mi dopiero narażenie w ogóle spadło, ale okej.
W takim czasie? O Jezu, sorry.
Ona jest w cyrku gdzieś?
Nie, ona koło małego gdzieś biegała. Nie wiem, ta Lara biega koło mnie i nic nie robi, także.
To ja idę koło Maurycego. No to zacznijcie gena robić, to zacznij robić.
Nie, ona biega tam i z powrotem ogólnie.
Boże, dopiero ją wyleczyłem, ona już się da jebnąć.
Czemu krzyczysz?
No bo ten smoki coś tam, nie?
Okej.
A ona idzie tutaj, bo to słyszała. I mnie dokurwi teraz.
A ja gena wybuchłem, to myślałem, że do mnie przyjdzie.
Ile to narażenie trwa?
No z minuta ponad? Przynajmniej minuta.
Bardzo długo. No kurde, geniczka robiłam, no ja pitole. Teraz. Podejrzenie spamu. Halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Z tej strony Ewa Mazur z firmy CO3 THLC. Jestem specjalistką do spraw roszczeń kredytowych i kontaktuję się z Panią w sprawie zaciągniętego przez Panią kredytu. I w systemie tutaj widzę, ale muszę jeszcze potwierdzić. Nie uzyskała Pani rekompensaty od banku, czy to się zgadza?
Ara? Co?
Rosja.
Że nie uzyskałam co?
Rekompensaty od banku.
Co to znaczy?
No nie zwrócili ci kosztów jakichś czy czegoś.
Nic takiego nie było. Już byś chciała moje dane pewnie, nie?
Mhm.
Dobra, blokujemy. Tak, zablokuj numer.
Boże, ten mecz się ciągnie 5 lat, nikt nic nie robi. Mam dość.
Jaki jeszcze geniczek? Gdzie jest jeszcze do zrobienia?
Terpu robię. <clears throat> Nie będę cię leczyć, bo nic nie robisz w tym meczu. Wypieprzaj stąd.
Wydupiaj. Wydupiaj, powiedziałam. Już. <laughs> Jaki gnoj.
No.
No i no.
No i przyjdzie tu.
<laughs>
Nie, po prostu nie wierzę w to.
Ona nas tu widzi, to się hajuje. Kurde, ale jej na mordę wyszłam.
Weź ją stąd. Dobra, Lara gdzieś tam kończy, więc git. Okej.
Kurde, się muszę uleczyć, nie?
Pierdolę. Szybciej ten gen, bo mam adrenalinę.
Boże. Jezu. <laughs>
Jezus, ale by mi jebła.
No.
Pieprzaj ode mnie. Boże, jak ona jest wkurwiającą.
Pieprzaj dziadu. <laughs>
Gdzie jest brama kolejna?
W cyrku.
Tu zajebiście.
No idę do cyrku, to jeszcze Maurycego pogłaskam.
Ja też idę.
Cześć, Ninu. <laughs> To westchnięcie, kis.
O.
Nie.
Nikt nie otwiera tej bramy?
Nie, ważne, że tatu biega w kółko i robi ślady. Łek, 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 łek.
Ja uciekam od razu szybciej.
<laughs>
Lara umrze.
Patam tutaj. Będziemy jej plecki zrobić.
Boże, jak ona jest po drugim końcu mapy.
No co robimy?
Nie wiem.
Ty! Ona mnie tu rzuciła!
Ona w ogóle nie podnosi jej, tylko ją zostawiła.
Idziemy po Larę. Ani się waży mi tu bramę otwierać. Gnojuwo. Chodź, powiedziałam. O. Na bramę otworzy, ta biała.
Ona nie chce jej podnieść.
Chodź. Trzeba iść tam bramę otworzyć.
Nie da się tej bramy otworzyć.
Czemu?
Bo to jest przy tej bramie centralnie. Działa mnie. Nie mógł się uleczyć. Lipa.
Może niech ona cię uleczy. Dostałam, więc spadam stąd.
No ja też dostałem, trudno. Okej, one się podniosły. Od kiedy te lampki migają, tak? One nie były zapalone zawsze?
Nie, zawsze mrygały.
Okej, dziwne. Nie przypominam sobie, żeby one mrygały.
Jeżeli by było inaczej, by zrobili inaczej, to bym to zauważyła.
Mogę uciekać już, czy nie?
No nie wiem, co tam się dzieje.
Dobra.
Aha.
Nara.
Okej, pa.
No i tyle. Nie robiła, ja będę jeszcze życie poświęcać, ale uciekły, tak? Straszna ona jest. +2 za to mecz.
Co?